Cześć, dzisiaj pokażę Wam trzy najczęstsze moim zdaniem błędy przy automatyzowaniu głośności. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Tips. Ja jestem Bonifacy i kłaniam się oczywiście niezwykle nisko. Dzisiaj pokażę Wam trzy najczęstsze błędy przy automatyzacji głośności, także myślę, że nie ma co zwlekać, po prostu zaczynajmy. Na początek pokażę Wam, że mam tutaj pewien projekt, będziemy zajmować się jedną ścieżką, na jej przykładzie będę Wam pokazywał, co tutaj się tak naprawdę dzieje, czyli mamy taką ścieżkę basową oto. I teraz pokażę Wam trzy moim zdaniem najczęstsze błędy przy automatyzacji głośności i zacznijmy od pierwszego. Pierwszym jest automatyzowanie głośności z poziomu tego pokrętła tutaj. Jest to istotne o tyle, że z poziomu tego, ze wszystkiego, co tak naprawdę dzieje się przed wejściem sygnału na mikser, wynika wszystko to, co na mikserze się dzieje. To znaczy, że jeżeli zrobimy automatyzację w taki sposób, że stworzymy ją z tego poziomu i dajmy na to nawet utworzymy ją w ten sposób, ona powinna teraz działać, zobaczmy. Jak najbardziej. Słyszymy, że robi się coraz głośniej. To to pokrętło, tak samo jak pokrętło wyjścia na przykład z wtyczki jakiejkolwiek tak naprawdę, jest pokrętłem, moi drodzy, służącym niejako do gain stagingu. Wszystko, co dzieje się przed miksem, przed wpłynięciem sygnału do miksera, można powiedzieć, że jest swego rodzaju elementem gain stagingu. Dlaczego? Dlatego, że to, jak głośny i jaki sygnał wpływa na kanał miksera, wpływa też na to, jak działają efekty umieszczone w tym miejscu, czyli w tym wypadku mamy Devastora, mamy Fruity Parametric E Q i mamy też kompresor. Wszystko to, co dzieje się przed wejściem do miksera, powtarzam ponownie, wpływa na to, jak działają te efekty. Co oznacza, że jeżeli robimy automatyzację z poziomu tego pokrętła, to zmienia się sposób pracy tych efektów, które mamy na mikserze. Niektóre z nich mogą pracować inaczej i przez to możemy sobie zepsuć po prostu miks. Kolejnym znanym mi błędnym tak naprawdę automatyzowaniem głośności jest automatyzowanie tej głośności z poziomu fadera na kanale miksera. I spróbujmy sobie teraz taką automatyzację stworzyć. Tak jak widzimy, mamy ją w tym miejscu, ja sobie skopiuję tę wartość, no i stworzymy sobie automatyzację na przykład z tego miejsca do tego miejsca tutaj i z powrotem powiedzmy w to miejsce. I posłuchajmy. No dobrze, czyli nasz, powiedzmy, fader się automatyzuje, zmienia się głośność. Super, o to nam chodziło, tak? No właśnie nie do końca, ponieważ tak jak w przypadku automatyzacji z poziomu channel rack, to jaki sygnał wpływał do miksera miało wpływ na to, jak działają zamieszczone na nim efekty, tak w tym przypadku to, co wypływa z miksera, wpływa na aranżację. No i też na miks poniekąd, ponieważ te fadery służą wyłącznie do balansowania głośności, powinny służyć wyłącznie do balansowania głośności całego miksu, a nie do, auto, do automatyzacji głośności chociażby. Zobaczcie, co się dzieje. Na przykład, jeżeli w tym miejscu mamy jakąś automatyzację, to fadery na mikserze będą się poruszać, tak? Tutaj natomiast wracamy do jakiegoś poziomu, który mamy ustalony. Jeżeli zmienimy sobie na przykład w pewnym momencie, chcemy inaczej zbalansować głośność naszego miksu, uznamy, że bas jest za głośny i tak dalej i zmniejszymy sobie tę pozycję, to pokażę wam, co się dzieje. Zmniejszamy sobie tę pozycję, ja tutaj jeszcze włączę sobie opcję Detached, żebyśmy widzieli też mikser. Zmieniliśmy sobie pozycję fadera na mikserze, żeby po prostu przez cały miks ogólnie bas był ciszej. No i nagle dochodzimy do momentu, w którym no, aranżujemy, no i nagle mamy, powiedzmy, że, że mamy ustawiony mikser na takiej głośności. Jeżeli mamy stworzoną automatyzację dla poziomu głośności z poziomu fadera, to zaraz tylko po jakimkolwiek przesunięciu na playliście albo po puszczeniu play, ten fader wróci na wyjściową pozycję albo pozycję, którą nadaliśmy mu za pomocą automatyzacji, więc jakiekolwiek później zmienianie głośności basu w miksie jest niemożliwe, bo sami sobie ten, te, tę możliwość odcięliśmy. No to zapytacie teraz, Bonifacy mój drogi, jak w takim razie powinniśmy to automatyzować? Ano w bardzo prosty sposób. Otóż, moi drodzy, jest taka wtyczka, która się nazywa Fruity, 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 Fruity Balance. I to jest taka mała, niepozorna wtyczka, ale z tego poziomu możemy sobie automatyzować głośność jakąkolwiek tak naprawdę. Kolejny błąd, jaki ja widzę w przypadku automatyzowania głośności z poziomu tej wtyczki, to jest to, że po stworzeniu takiej automatyzacji, na przykład w ten sposób, no nie zagłębiając się w szczegóły, to ma być tylko na cele demonstracyjne, tworzymy taką automatyzację i powiedzmy, że jesteśmy zadowoleni z efektu, no bo faktycznie bas się ścisza, bas troszeczkę głośniej zaczyna grać i tak dalej. Natomiast chcielibyśmy dodać potem jeszcze jakieś efekty, no nie wiem, no cokolwiek, tak? Dodajemy jakiś plugin, no i dochodzimy do tego samego momentu, w którym byliśmy przy automatyzowaniu z poziomu pokrętła głośności w Channel Rack, czyli sygnał, który wpływa do tej wtyczki, ponownie staje się cichszy, głośniejszy, cichszy, głośniejszy i tym samym wpływa na jej działanie, co oznacza, że ta wtyczka najlepiej wpinać ją od razu, moi drodzy, na sam dół, na ostatni slot na kanale miksera, bo wtedy macie pewność, że zarówno przed wejściem sygnału do tego kanału miksera macie jasną sytuację, jeżeli chodzi o volume, jak i po przetworzeniu przez wszystkie efekty włączone na kanale miksera też macie czystą sytuację i dopiero tak przeprocesowany przez efekty bas, tudzież inną ścieżkę, jakąkolwiek ścieżkę, przepuszczacie dopiero przez automatyzację głośności. I to wam daje pewność, że ta automatyzacja nie wpływa na istotne aspekty brzmienia tej ścieżki, jak i nie będzie wam przeszkadzać w dalszej pracy przy ewentualnym balansowaniu głośności na mikserze. Także pamiętajcie, Fruity Balance na ostatnim slocie miksera, z mojego doświadczenia jest to najlepszy sposób automatyzacji głośności, jeżeli chcecie uzyskać faktycznie profesjonalne rezultaty. Także to tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się ciepło i cześć!
Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.